Cześć, tu Krzysiek, witam Was na kanale książkowym literackim Zoomie. Kolega mnie troluje, dlatego się uśmiecham. A sprawa jest poważna, bo rozmawiamy dziś o książce Hejt Polski Mai Staśko. Chciałem Wam zacytować jakieś fragmenty, ale są fragmenty, które gdzieś znacie z gównoburzy, które się wywołują w internecie, gdyż książka Mai Staśko to wybór, zbiór, antologia tekstów, w których Maję po prostu obrażano. W sieci zaczęła się dyskusja, czy to w ogóle książka. Krzysztof Stanowski porwał ją na swoim kanale. Kuba Żulczyk zaczął bronić książki jakby formy fizycznej. Dla mnie to z jednej strony książka, bo jakby formą jest książką, z drugiej strony sam, samo jej wydanie jest pewnego rodzaju performancem. Książki w zasadzie w całości nie da się przeczytać, w sensie w zasadzie nie ma to sensu. Po prostu ilość, liczba stron ma pokazać jakby problem, który dotyka Mai Staśko, czyli problem hejtu. Brakuje mi trochę samej Mai Staśko w tym wszystkim, w tym sensie, że mamy te teksty, nie mamy jakby opisanych jej uczuć. Wtedy byśmy przeszli w jakąś formę pamiętnika, pamiętnika emocjonalnego. A tak pozostawia nas autorka po prostu z tymi tekstami, które nawet nie wiem, czy nas szokują. Nie? Bo jeżeli macie social media, to z tymi tekstami spotykacie się co dzień. Tutaj jest ten problem, że dotyka on po prostu jednej osoby i jest dla niej nagminny. Ale ja nie chcę nikogo bronić. W tym sensie, że tro- rozumiem jakby koncept wydania tej książki jako pewnego performance'u, bo tak jest. Pokazuje hejt. Czy polski, to nie wiem, nie? To czy, nie wiem, czy jest coś polskiego w tym hejcie. Czy to hejt jakiś medialny. I czytając, nie, te wpisy, które się tam gdzieś znajdują, poszukiwałem jakichś, nie wiem, socjologicznych odniesień, nie? Tego, co można powiedzieć o naszym społeczeństwie. No ale z tych tekstów nie da się absolutnie nic powiedzieć, nie? To są wulgarne zdania, które absolutnie nic nie wnoszą do, do dyskursu. No i tym się różni hejt od jakiejś krytyki, nie? Konstruktywnej mniej lub bardziej, nie? Tutaj jest hejt w czystej postaci, więc nie wyciągniemy nic ciekawego. I nie broniąc Mai Staśko, na przykład y, mamy Słowa od niej to są niespełna dwie strony na początku książki i pada między innymi dwa, to są zdania, które brzmią: wykorzystaliście mnie, wykorzystałam was. Dla mnie to jest wejście jakby w ten sam hejt, nie? Czy ja rozumiem, że, że boimy się hejtu, nie chcemy, nie chcemy go na co dzień, no ale wykorzystywanie tego i jeszcze w taki sposób, z takim zdaniem, nie okej. Okay. Wracając do tej dyskusji Stanowski-Żulczyk i niszczenia książek. Ja uważam, że książki można niszczyć, jeżeli są to książki, które mogą mieć negatywny wpływ społeczny. No nie będę wymieniał tytułów, ale pewnie sobie dopowiecie kilka z nich. Ta książka nie ma negatywnego wpływu na, na nasze społeczeństwo, więc jakby niszczenie jej też jest pewnym tylko pokazem, pewnym performancem, który jest trochę wtórny wobec samego konceptu książki. Dzięki serdeczne.